SON ma dość zaawansowany system przyznawania numerów kont dla najemców. Z tego wideo dowiesz się, gdzie wpisać numery kont, aby osiągnąć spodziewany efekt. Numery kont do wpłaty możesz wprowadzić w trzech miejscach w systemie. W ustawieniach oddziału, w sekcji Właściciel wystawcą faktury na karcie właściciela, o ile nieruchomość posiada właściciela, który jest ustawiony jako wystawca faktury, oraz w edycji nieruchomości. System, nadając numer konta najemcy, sprawdzi, czy w edycji nieruchomości jest wpisany numer konta lub fragment do płatności masowych. Jeśli nie został tam wprowadzony, to w następnej kolejności sprawdza numer konta w sekcji Właściciel wystawcą faktury na karcie właściciela, o ile ta funkcja jest aktywna. Jeśli nie jest aktywna, numer konta pobierany jest z ustawień oddziału. Jak widzisz, to istotne, aby po utworzeniu najemcy od razu przypisywać go do nieruchomości, aby system mógł przydzielić prawidłowy numer konta. Pamiętaj, że w każdym z tych trzech miejsc możesz wpisać fragment numeru płatności masowych, jeśli masz kilka umów z bankiem, np. odrębne płatności masowe dla każdego właściciela.